Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Łukasz Zębik, OANDA T M S Brokers, kłaniam się. Minęła godzina ósma trzydzieści, rozpoczynamy poniedziałkowe rynkowe espresso. Dzisiaj mamy dziewiętnasty dzień czerwca. Zapraszam Państwa na ten poranny briefing. Na wstępie formalność, informacja o ryzyku. Bardzo proszę o zapoznanie się z nią. Za moment przechodzimy do wydarzeń bieżących. Nasze webinary poranne, te przed startem Wall Street oraz popołudniowe, niemalże wieczorne. Oczywiście transmitujemy za pomocą naszej aplikacji mobilnej, do której instalacji gorąco Państwa zachęcam. Wszystko w jednym miejscu, handel, szkolenia, otrzymywanie rekomendacji, nasze analizy, możliwość analizowania wykresów, to wszystko w jednym takim, no, powiedzmy, uży-, uży-, użytecznym miejscu. Przejdźmy już do wydarzeń bieżących, do tego, co się dzieje na rynkach finansowych. Oczywiście ubiegły tydzień to był tydzień banków centralnych. Co prawda w tym tygodniu o stopach procentowych będzie decydował Bank Szwajcarii oraz między innymi Bank Anglii. Natomiast ubiegły tydzień to była decyzja Fedu, potem decyzja Europejskiego Banku Centralnego, a także decyzja Banku Japonii. Nie należy zapominać również o tym, co zrobił Bank Chin. To może takie krótkie przypomnienie. Tutaj Państwo akurat widzą wycenę rynkową jakby przyszłej ścieżki stóp procentowych w, euro, w strefie euro, o czym, o czym za chwilę. Zrobię takie Państwu krótkie podsumowanie, co zrobiły te wszystkie banki centralne. Zacznijmy od Chin, no bo tam było, było kilka decyzji. Przede wszystkim, przede wszystkim Bank Chin działał kilku, kilkukrotnie. No i przede wszystkim we wtorek obniżył siedmiodniową stopę reverse repo o dziesięć punktów bazowych do jeden przecinek dziewięć. Następnie Bank Centralny Chin obniżył jednoroczną stopę średnioterminową pożyczek, tak zwaną M L F, o dziesięć punktów bazowych do dwa przecinek sześćdziesiąt pięć. No i teraz oczekuje się, że banki komercyjne obniżą w tym tygodniu stopy procentowe kredytów jednorocznych, pięcioletnich też o dziesięć punktów bazowych, odpowiednio do trzy przecinek pięćdziesiąt pięć i cztery przecinek sześć.
To wszystko nastąpiło po sygnałach, że gospodarka Chin utknęła w takim martwym punkcie po ponownym, po ponownym otwarciu, po otwarciu po COVID dziewiętnaście, które miało miejsce gdzieś w grudniu, to, to pełne otwarcie. Natomiast rezerwa federalna, to ja może teraz przeniosę się na chwilkę tutaj na wycenę rynkową kontraktów futures dotyczącą ścieżki stóp procentowych w, w Stanach Zjednoczonych. No to przede wszystkim widać, że Rezerwa Federalna pozostawiła stopy procentowe bez zmian, tak jak oczekiwano, na poziomie pięć, pięć dwadzieścia pięć, oczywiście tam mamy przedział. Jest to postrzegane jako jastrzębia pauza, o tym mówił Jefferson, o tym mówił Powell i to też się zrealizowało. To, co było jastrzębie, no bo sama pauza oczywiście jest pewnego rodzaju wydźwiękiem gołębim, ale tutaj rynek spoglądał na to, co może zrobić Rezerwa Federalna. Przede wszystkim uwaga została skupiona na wykresie dot plot, na wykresie kropkowym i, o, i, i ten wykres pokazał, że przedstawiciele Fed zrewidowali w górę swoje prognozy dotyczące mediany poziomu stopy funduszy Fed w tym roku. W marcu ta mediana wynosiła pięć i sto dwadzieścia pięć tysięcznych, a aktualnie wynosi ona pięć przecinek sześćset dwadzieścia pięć procent. Po zaokrągleniu pięć przecinek sześć, oczekiwano wcześniej pięć przecinek jeden, gdzieś środek przedziału oczywiście, więc wcześniej w marcu oczekiwano, że stopy pozostaną na tym poziomie, na którym aktualnie jesteśmy. Natomiast aktualnie mediana pokazuje, że będziemy mieli jeszcze dwie podwyżki, więc to jest, to jest jastrzębi wydźwięk. Rynek w tym momencie lipcową podwyżkę pod, wycenia na, na siedemdziesiąt jeden procent, natomiast tą wrześniową, bo w sierpniu nie mamy decyzji, jedynie na trzynaście procent, więc widać, że tu rynek trochę nie do końca wierzy, że będą te dwie podwyżki stóp procentowych w, w Stanach Zjednoczonych. To się trochę zmieniło, no bo, no bo tak naprawdę ta wycena po samej konferencji w czwartek był, rynek dawał więcej szans. W piątek poznaliśmy raport Uniwersytetu Michigan, który pokazał dość mocne spadki oczekiwań inflacyjnych jednorocznych, jednorocznej inflacji i pięciorocznej, pięcioletniej. W związku z tym no, no, trochę, trochę ta wycena się zmieniła. Dużo bardziej jastrzębi od Fedu, no, przynajmniej tak rynek to zinterpretował, był Europejski Bank Centralny. W tym momencie rynek wycenia no, ponad sto procent, tak, czyli, czyli bardzo wysoka pewność, niemalże granicząca z pewnością podwyżka w, w lipcu i no, w okolicach pięćdziesiąt procent podwyżka we wrześniu.
Więc tak to, to aktualnie wygląda. E B C podniósł stopę depozytową o dwadzieścia pięć punktów bazowych do trzech i pół procent. Prezeska Lagarde wyraźnie powiedziała, że na, na kolejnym posiedzeniu jest wysoce prawdopodobny kolejny ruch w górę o dwadzieścia pięć punktów bazowych. No więc, więc euro zyskało na tej, na tej różnicy pomiędzy Fedem a Europejskim Bankiem Centralnym, choć tak naprawdę rynek spekulował i, i, i ja też sądziłem, że jednak Fed wykona większą zmienność, więcej wniesie. Okazało się, że to Europejski Bank Centralny umocnił euro i główna para walutowa tutaj podskoczyła w okolice jeden zero dziewięć pięćdziesiąt. Więc no widać, że ewidentnie rynek w tym momencie jest bardziej jastrzębio nastawiony do E B C. Mamy pierwszą sytuację od, od wielu miesięcy, kiedy to Fed nie wykonuje żadnego ruchu, a Europejski Bank Centralny podnosi stopy procentowe. Tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o wycenę, wycenę rynkową. I już przejdźmy do, do wykresów. Za moment, za moment przełączę, pozwolą Państwo, że przełączę ekran i za moment zobaczą Państwo akurat w tym momencie, w tym momencie pszenicę. Za moment przejdziemy oczywiście do eurodolara i do indeksów giełdowych, ale warto spojrzeć na wykres pszenicy, która zyskuje w ostatnich dwóch dniach, dość mocno zyskała. No tutaj przede wszystkim jakby są obawy o to, że naruszenie tamy w Ukrainie negatywnie wpłynie na zbiory. Dodatkowo również pogoda w Europie nie sprzyja dużym plonom z powodu suszy. To może w pewnym stopniu wywierać presję na cenę pszenicy. Również w Stanach Zjednoczonych rolnicy wykazują dużą niepewność, więc no, pszenica zaczęła odbijać. No, który czynnik był takim kluczowym, ciężko tu ocenić. Ciężko, ciężko ocenić, więc no, widać, że, że tak naprawdę notowania pszenicy ubiły, mówiąc kolokwialnie, taki dołek średnioterminowy. Mamy coś na kształt i o tym też pisaliśmy w ostatnich, jeszcze przed weekendem, robiąc krótką analizę techniczną pszenicy, że prawdopodobnie mamy coś na kształt takiego, takiej głowy z ramionami odwróconej. Ja, ja pozwolę sobie tutaj Państwu narysować tą powiedzmy formację, która no, nie jest idealna, ale mamy kilka, no przede wszystkim z tego układu można wnioskować, że no, osiągnięcie poziomu gdzieś w okolicach siedmiuset piętnastu, siedmiuset siedemnastu centów za buszel jest jak najbardziej realne. W tym momencie osiemset, sześćset, przepraszam, osiemdziesiąt sześć i pół centów za, za buszel. Mamy przede wszystkim przełamanie górnego ograniczenia kanału wzrostowego, spadkowego, przepraszam. To jest taki klasyczny sygnał. Mamy przełamanie oporu horyzontalnego, który otwiera drogę właśnie w kierunku kolejnego technicznego oporu, takiego horyzontalnego i no dość istotnego. Tu wielo, wielokrotnie kurs kontraktu odbijał się, następnie po przebiciu wracał do niego, więc no, ten poziom siedemset siedemnaście, siedemset osiemnaście to jest taki poziom w tym momencie, do którego cena wraca jak magnes. No i prawdopodobnie dopiero będziemy mieli tu jakąś korektę tych ostatnich wzrostów po, po dojściu właśnie kursu do tego poziomu, który Państwu wskazuję. No i um, oczywiście przełamanie go otwiera nam drogę w kierunku no, mniej więcej siedemset osiemdziesiąt, siedemset osiemdziesiąt pięć, siedemset dziewięćdziesiąt pięć, czyli mówię tutaj o tych, o tych szczytach, które miały miejsce czy to w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego, czy to w, gdzieś w połowie lutego bieżącego roku. No ale mamy tutaj od dwóch dni dynamiczne wzrosty, padło kilka takich sygnałów technicznych. Można sobie tu jeszcze nakreślić dodatkowo taką linię, potencjalną linię szyi tego, tego układu, układu, który w teorii odwraca panujący trend. No i tak naprawdę można, można powiedzieć, że w średnim terminie, w krótkim i średnim terminie bardziej realne są w tym momencie, w tym momencie wzrosty. W długim terminie wygląda to w ten oto sposób. Widać, że te spadki z, no, z poziomu gdzieś tutaj tysiąca trzystu czy nawet powyżej centów spadły, spadły w okolice nawet pięciuset siedemdziesięciu ośmiu, gdzieś pięciuset osiemdziesięciu centów za buszel, no i od tego momentu mamy odreagowanie. Dodatkowo należy, chciałbym Państwu też pokazać, że jak działają formacje świecowe i jak one czasem są przydatne i stanowią pewnego rodzaju uzupełnienie w naszym takim tradingowym, podejściu. Często są dobrym sygnałem wskazującym zmianę trendu. W tym przypadku mamy coś na kształt takiego pinbara, coś na kształt młota, czyli dość długi dolny knot, dość wąskie body, przynajmniej dwukrotnie mniejsze albo nawet trzykrotnie mniejsze od, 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 od knota. Więc widać, jak, w jaki sposób zostało uformowane minimum, jak został uformowany dołek na pszenicy, właśnie taką oto, oto świecą, która dała już pewien rodzaju sygnał, że w najbliższym czasie powinniśmy zobaczyć odreagowanie i właśnie to odreagowanie, jesteśmy świadkami tego, tego akurat odreagowania. W tym tygodniu uwaga będzie moim zdaniem skupiona na wystąpieniu, na, na przedstawieniu przez Powella półrocznego raportu na temat polityki monetarnej przed Komisją do Spraw Usług Finansowych Izby Reprezentantów, to w środę, natomiast w czwartek Powell będzie ten sam raport, ten półroczny raport na temat polityki monetarnej przedstawiał przed Komisją Bankową Senatu, więc mamy dwa dni, kiedy Powell będzie przemawiał. No i rynek będzie chciał usłyszeć to potwierdzenie. Może dostaniemy coś nowego, może Powell powie coś w taki sposób, który spowoduje, że ta zmienność na rynku wzrośnie i, i, i to jakoś wpłynie na dolara. Więc moim zdaniem przy braku takich kluczowych danych w tym tygodniu warto oczywiście spoglądać właśnie w tą stronę, w stronę tych, tych wypowiedzi. Ze Stanów Zjednoczonych oczywiście mamy dane P M I wstępne dla przemysłu i usług, to dopiero w piątek. Poza tym, tak jak wspomniałem, Bank Anglii będzie decydował o stopach procentowych i Szwajcaria. Natomiast pewnie po, po decyzji Rezerwy Federalnej zaczynamy, zaczynamy pomału przyglądać się kolejnym wystąpieniom przedstawicieli E C B, przedstawicieli Fedu, Fedu, przepraszam. Więc tych, tych wystąpień będziemy mieli w środę trochę i, i we wtorek, czy w, czy w czwartek. No, w ostatnim czasie prelegenci Fed, decydenci Fed ponownie zaczęli wyrażać swoje opinie na temat perspektyw polityki monetarnej. Gubernator Fed Chris Waller powiedział, że nie jest jasne, czy ostatnie napięcia w sektorze bankowym doprowadzą do znacznego zaostrzenia warunków udzielania kredytów.
Obalił argumenty, że Fed powinien postępować ostrożniej w reakcji na zawirowania w bankach regionalnych. No, wspomniał, że Fed, że zadaniem Fed jest jakby wykorzystanie polityki do tego, żeby osiągnąć swój podwójny mandat, a obecnie oznacza to podnoszenie stóp procentowych w celu walki z inflacją. Więc widać mocno jastrzębie nastawienie. Thomas Barkin powiedział, że być może Rezerwa Federalna będzie zmuszona do dalszego zacieśnienia polityki pieniężnej w celu zmniejszenia inflacji. Przedstawiciel z Richmond powiedział również, że przedwczesne luzowanie byłoby zbyt kosztowne, byłoby dużym błędem. Więc widać, że widać, że jest mocno jastrzębie nastawienie, ale ono na razie, te, te wypowiedzi nie powodują, że tutaj dolar wraca do umocnienia. Cały czas jesteśmy na wysokich poziomach euro-dolara w okolicach jeden dziewięć trzydzieści. Lokalne maksima są w okolicach jeden zero dziewięć siedemdziesiąt mniej więcej. Moim zdaniem, no tutaj po, te, po tej, po tej kore-, tutaj możemy oczywiście w krótkim terminie zobaczyć jakąś korektę, ale moim zdaniem idziemy w kierunku tych szczytów, które zostały wyznaczone w, czy to w maju, czy w, czy w kwietniu, czyli okolice jeden dziesięć siedemdziesiąt, jeden dziesięć osiemdziesiąt, blisko jeden jedenaście. Myślę, że ten poziom niebawem powinien zostać, powinien zostać osiągnięty. Spójrzmy na indeksy giełdowe. Oczywiście cały czas euforia związana ze sztuczną inteligencją działa, cały czas jest grana, w związku z tym indeksy technologiczne, indeks technologiczny zyskuje. Natomiast na ostatniej sesji mieliśmy lekką korektę ostatnich wzrostów. Ta korekta no tutaj na wykresie wygląda na razie na korektę bardzo symboliczną, bardzo minimalną. Na wykresie dziennym tak naprawdę jej za bardzo tutaj nie widać. Na wykresie tygodniowym widzimy, że no mamy za sobą serię silnych, silnych wzrostów i tak też uważam, że, że, że te wzrosty, które tutaj następują od gdzieś tam okolicy, od, od ostatniego tygodnia kwietnia, no, powinniśmy otrzymać niebawem tutaj jakąś korektę, która no, może sprowadzić nam notowania w kierunku czternastu tysięcy sześciuset pięćdziesięciu, ewentualnie w kierunku czternastu tysięcy dwustu pięćdziesięciu. Aktualnie jesteśmy na poziomie piętnastu tysięcy dwustu osiemdziesięciu jeden punktów, jeśli chodzi o kontrakt C F D oparty o ten oto indeks. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Życzę Udanego tygodnia, udanych transakcji. Zapraszam na środowy webinar, który poprowadzi Wojciech Białek i Tomasz Nowak. Będą mówić o, o indeksach giełdowych, głównie o Nasdaqu, o wybranych spółkach związanych ze sztuczną inteligencją. Ogólnie temat właśnie taki technologiczny. Mocno zapraszam w środę o godzinie osiemnastej specjalny impuls giełdowy. Za uwagę dzisiaj bardzo Państwu dziękuję i do usłyszenia. Wszystkiego dobrego.